Hej, witajcie! Dzisiaj będziemy omawiać historię Austro-Węgier. Historia Austro-Węgier zaczyna się w 1867 roku. Pierwszą dynastią byli Habsburgowie, którzy rządzili do 1918 roku. Habsburgowie wywodzili się z Austrii. W wczesnych latach swojej rodziny kontrolowali wiele terenów europejskich, w tym wiele ziem Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Jednak udało im się stworzyć drugie, największe państwo XIX-wiecznej Europy. Ich taktyka była bardzo prosta. Zero wojny, tylko małżeństwo. Dzięki temu udało im się stworzyć kwitnącą potęgę. Wydawałoby się, że władza cesarza jest nieograniczona. Kongres Wiedeński, czyli jedna z największych zgromadzeń w historii świata, odbyła się właśnie w Wiedniu. Wielkie pałace królowały nad Europą. Mimo to mogłoby się wydawać, że Austro-Węgry przetrwają przez wieki. Jednak otworzyła się droga do powolnego upadku. Jednym z tych powodów było nasilające się odłączenie Niemiec od Austro-Węgier. Drugim powodem było ominięcie Austro-Węgier rewolucji przemysłowej. Oprócz tego było jeszcze wiele powodów, jednak to nie były największe problemy cesarstwa. Jednym z największych problemów była przestarzała armia i to też doprowadziło do przegranej w I wojnie światowej. Jednak to nie była jedyna porażka wojskowa, ponieważ przegrali z Prusami, tracąc między innymi Śląsk. Ale wróćmy do I wojny światowej, ponieważ tam się to wszystko zaczęło. Od zastrzelenia syna i następcy tronu arcyksięcia Franciszka, ponieważ Serbia też chciała mieć niepodległość i to był duży cios dla Austro-Węgier, ponieważ Franciszka uważano za reformatora. Jeden z jego największych pomysłów było utworzeniem Stanów Zjednoczonych Austro-Węgier, na wzór właśnie Stanów Zjednoczonych. A przez to, że Franciszek był synem cesarza Austro-Węgier, cesarz wypowiedział wojnę Serbii i był to największy błąd w jego życiu, bo gdy wypowiedział wojnę Serbii, zaczął się efekt domina i przez to Austria znalazła się w jednym z największych konfliktów świata, a przez słabą i zacofaną armię Austria poddała się po kilku latach. Podsumowując, Austria straciła 90% swojego terytorium, a Habsburgowie stracili władzę, a Austro-Węgry rozpadły się na mniejsze państwa. Austria obecnie odgrywa dzisiaj drugorzędną rolę. Koniec.